Ej, autentycznie... Yy... Czy był pocałunek Posejdona? Nie, nie, bo ja kładę papier. Yy, nie, w sensie nie mam zielonego pojęcia, co to jest strapon. I nie, nie wiem i chyba nie chcę wiedzieć, wiesz? Idzie sprawnie czy z oporem? Sprawnie wychodzi klocek. Sam z siebie. Już się chciał wydostać na tym mobie i właśnie wstałem się wysrać, bo mówię... Tak serio to od sterydów możesz mieć przerost prostaty, często spotykany zresztą po sterydach. Kontroluj to. Przerost prostaty po sterydach? Co ty kurwa gadasz? Doczepiany kutas dla, dla baby. A, no to się nie dziwię, czemu nie wiem, co to jest strapon. A skąd wy wiecie takie rzeczy, kurwa? Zjeby. Doczepiany kutas dla baby. Boże, kochany. No mama ma. <laughs> Ja pierdolę. Michał T na czacie. No mama ma. <laughs> No mama ma.